Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam przesyłkę świąteczną od Natalii z kanału Natko Drapiemy. Już sobie ją tutaj po boku otwarłam. Wyciągniemy zawartość. Um, oczywiście zapraszam Was na kanał Natalii. Link będzie w opisie, odnośnik w tytule. I mamy tutaj Tofifi. Uwielbiam. Bardzo, bardzo dziękuję. Coś słodkiego. Zdrapeczki. Naprawdę zdrapeczek nie trzeba było. I tutaj mam kopertkę. Odłożę ją na bok, bo tam są dane. I tutaj mam prześliczną kartkę. Przepiękna jest ta karteczka. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. I tutaj wszystkiego najlepszego z okazji świąt, zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego roku. Natko Drapiemy. Bardzo dziękuję. Zostawcie Natalii serduszka w komentarzu i serdecznie zapraszam na Natalii kanał. Kto jeszcze Natalii nie zna. Karteczka jest naprawdę przepiękna. I do tego tutaj jeszcze mamy zdrapeczki ekstra linię z numerkiem dwadzieścia pięć i Magię Świąt, dwie zdrapeczki z numerkiem trzydzieści dwa i z numerkiem trzydzieści jeden. Jak nic w tych zdrapeczkach nie będzie, to się nie przejmujemy, ponieważ ja się bardzo cieszę, że mogę sobie podrapać i tutaj za te słodkości, za tę przepiękną karteczkę. I co? Może najpierw sobie zaczniemy od zdrapeczki Magia Świąt. I tu może ja sobie... Ok. I tutaj mamy teraz z numerkiem trzydzieści jeden. Szukamy pliku i wygrywających liczb. A wygrywające liczby to trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery i trzydzieści siedem. A nasze liczby to pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści pięć, osiemnaście, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, trzynaście, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden i siedemnaście. I ta jest przegrana, naprawdę się nic nie dzieje. Ja się cieszę, że mogę sobie podrapać. Mamy D, F. A Magia Świąt teraz z numerkiem trzydzieści dwa. I szukamy dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dwa, czternaście i dwadzieścia sześć. A mamy pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt cztery. Mamy Ctrl D i Z. I teraz mamy ekstra linię i szukamy po dwa symbole. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. I jak coś tutaj ominę, to na pewno potem się znajdzie. Parasol i rower. Parasol i rower. Mamy rower. Mhm. Parasola nie widzę. Następne dwa symbole to czapka i słońce. Słoneczko. Słońce i czapka. Tu mamy słoneczko.
Tu jest czapka. Tu jest słońce. I tu mamy słoneczko. Następnie mamy diament i serce. Diament i serce. Serduszko jest tutaj. Zostawcie dla Natalki serduszko w komentarzu. Diamencik. Serduszko. Serduszko. Diamencik. Diamencik. Następnie, co my tu mamy? Gwiazda i podkowa. Gwiazda i podkowa. Tu mamy podkowę. Gwiazdy nie widzę. Następnie ptak i klapki. Klapki i ptak. Ptaka na pewno widziałam. Ptaszek. Tak i klapki, tak. Klapki. I to wszystko. Następnie, co my tu mamy? Łódź i kości. Kości. Łódź. Łódź i kości.
Mhm. Teraz tutaj łódź i tu kości. Następne dwa symbole to tęcza i arbuz. Tęczę mamy tu. Tęcza i arbuz. Tęcza. Tęcza. Arbuz. Tęcza, tęcza. Ok. Teraz moneta i księżyc. Moneta. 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 Księżyc. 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 Tu mamy księżyc, tu jest księżyc, tu jest księżyc. Następnie słoń i a, biedronka. Biedronka. Słoń, biedronka. Biedronka. Słoń i biedronka. Biedronka. Słoń, biedronka. Słoń, słoń, biedronka. Następnie szukamy cytryny i okularów. Cytryna i okulary. Tu jest jeszcze słoń. Cytryna i okulary. Cytryna. Cytryna.
Cytryna i cytryna. Następnie korona i kwiat. Korona i kwiat. Nie widzę. Dwa przedostatnie. Sakwa i motyl. Sakwa i motyl. Tu jest sakwa. Tu mamy sakwę. Tu jest motyl. Tu jest sakwa. Tu jest sakwa. I dwa ostatnie. Krab i balony. Krab i balony. Krab. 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 Ok, to wszystko. Kontrolny F D N. Ale to naprawdę nic się nie stało. Um, ja bardzo, bardzo dziękuję za coś słodkiego. Super. To Fifi uwielbiam. Za tą prześliczną, przepiękną naprawdę karteczkę i przepiękne życzenia. Bardzo dziękuję. Ogólnie w ogóle dziękuję za pamięć e, o mnie. E, serdecznie zapraszam Was na kanał Natalii. Odnośnik jest w e, tytule filmu. Link do kanału będzie w opisie. I co? Widzimy się już wieczorem na Zdrabmasach. Do zobaczenia. Cześć.